Tysiąc pięćdziesiąt siedem lat temu ta Ewangelia, którą przed chwilą żeśmy słyszeli, wypełniła się na naszej polskiej ziemi, a dokładnie czternastego kwietnia dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, Wigilia Paschalna, kiedy został wbity pierwszy krzyż na naszej ojczystej ziemi. Pod tym krzyżem jako uczeń stanął nasz książę Mieszko Pierwszy. Pod krzyżem stanęła Matka, Najświętsza Maria Panna, którą dzisiaj przywołujemy już z tytułem Królowej Polski. Obok stała Dobrawa, stał biskup Jordan. I wtedy, kiedy Mieszko przyjął chrzest, wraz z chrztem przyjął Maryję jako matkę w imieniu całego naszego polskiego narodu. I Maryja jako matka, przyjmując Jana, przyjmując księcia Mieszka i przyjmując cały nasz polski naród jako swoje. I dzisiaj sobie możemy uświadomić, że tyle lat, ponad tysiąc, Matka Najświętsza jest z nami obecna, że nasza państwowość, nasza tożsamość, nasza kultura, nasze emocje, które w nas najmocniej brzmią, są poruszane, są związane z Matką, Matką Najświętszą, która weszła w dzieje, w nasze historię, w naszą kulturę, w tym wymiarze życia społecznego, w wymiarze życia naszego osobistego. Nie znajdziemy epoki, wątków, historii naszych dziejów narodowych, żeby nie było obecnej Maryi. Już na samych początkach, kiedy przyszła tak zwana reakcja pogańska, kiedy w Polsce już u jej początku powstał ogromny zamęt, to Kazimierz, ten, którego nazywamy odnowicielem, z imieniem Maryi, wprowadzał na nowo porządek, ład. I kiedy przyszło następne nieszczęście dla nas, rozbicie dzielnicowe, kiedy zastosowano wobec nas tą metodę dziel i rządź, kiedy podzielona nasza ojczyzna stawała się bardzo łatwym łupem dla wrogów i kiedy Władysław Łokietek podjął ogromny wysiłek zjednoczenia, Polski, umocniony tą legendą o świętym Stanisławie, zrośnięcie jego ciała. I kiedy został przez Czechów wygnany z Krakowa, kiedy był pobity, osamotniony, przygnębiony, znalazł się w Wiślicy, w kolegiacie, przed wizerunkiem Matki Bożej, ta, która do dzisiaj tam jest i która jest nazywana Matką Bożą Łokietkową. Matka Boża uśmiechnięta. Bo ta płaskorzeźba przedstawia uśmiechniętą Matkę Bożą z Dzieciątkiem Jezus. I on się tak wpatrywał na nasz Władysław Łokietek, przygnębiony, któremu nie było wtedy do śmiechu. Jak mówiłem, historia modlił się bardzo długo, aż tam zasnął przy tej modlitwie, aż się zmęczył i obudziło go takie wewnętrzne tchnienie. Wstań, zwyciężysz. I doprowadził do zjednoczenia Polski. I Pan Bóg mu pobłogosławił. I nawet widzimy tę opatrzność Bożą w tej legendzie, która jest przekazywana o tym pajączku. Tak, kiedy Łokietek uciekał i pająk, żeby zmylić przeciwników, że tą drogą nikt nie szedł, szybciutko zrobił pajęczynę. Tak, że ta droga jest nienaruszona. Został ocalony. Ta Matka Najświętsza objawiała się po wszystkie wieki. I bardzo długo by można mówić, każdą epokę obmawiać, przypominać te różne fakty. I ten czas potopu, ten rok tysiąc sześćset pięćdziesiąty piąty, kiedy przyszli Szwedzi, kiedy nas zniszczyli, spalili, zdemolowali. Zostawili po sobie tylko zgliszcza i ten zamek nasz kazimierski jest tego świadkiem, jak nas Szwedzi ograbili. I wtedy, kiedy się wydawało, że już po Polsce króla nie ma, uciekł. Część szlachty poszła na różne układy. To wtedy Matka Najświętsza tym znakiem bronienia Jasnej Góry od osiemnastego listopada do dwudziestego siódmego grudnia pięćdziesiątego piątego roku broniła Jasnej Góry. Trzy tysiące ponad było wojska szwedzkiego i innych wojsk najemnych. Nawet i część wojska tam polskiego się znalazło, zdradzieckiego, na czele z Burchardem Millarem. A w klasztorze było tak jak na Westerplatte, prawie taka sama liczba żołnierzy. I się obronili. I ten impuls taki poszedł w Polsce, że wrócił król Jan Kazimierz, że Czarnecki, hetman. I wtedy to właśnie to wydarzenie pierwszego kwietnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku we Lwowie, w katedrze, Przed obrazem Matki Bożej Łaskawej. Nasz król pada na kolana i mówi: Ciebie popieram jako królowa naszego narodu, Tobie powierzam, Tobie zawdzięczamy to wszystko. Rzeczpospolitą obojga narodów, Tobie powierzamy. Zdjął według tradycji koronę, żeby nałożyć ją właśnie na skronie Matki Najświętszej, że Ty jesteś królową korony Polski. I ta Maria była obecna. I kiedy przyszedł czas powstania jednego, drugiego, kiedy przyszedł czas rozbiorów, to ta Maria była obecna jako królowa, jako hetmanka. To sobie trzeba dzisiaj przypomnieć, że właśnie wtedy królem był car Rosji, a Polacy nie uznawali tego króla. To właśnie Maryję mieli za królową. To powstańcze sztandary były z wizerunkiem Matki Bożej, Królowej Polski. To powstańcy, to rycerstwo z ryngrafami na piersi sło, z wizerunkiem Maryi. To im w tych katorżniach Sybiru ukazywała się Matka Boża, to co jest przedstawione na tym słynnym obrazie tego katorżnika, który otrzymuje światło nadziei, widzenie Matki Bożej, Królowej Polski. I te czasy Bitwy Warszawskiej, ten rok tysiąc dziewięćset dwudziesty, kiedy się wydawało, że już będzie po Polsce, a ba, po Europie. I znowu ten cud nad Wisłą. I czasy mroczne okupacji, i czasy te powojenne, kiedy szalało bezbożnictwo w Polsce, chciało zniszczyć polskiego ducha. I Bóg nam posłał tych dwóch mężów opatrznościowych. Dzisiaj błogosławionego prymasa tysiąclecia Stefana Kardynała Wyszyńskiego i świętego Jana Pawła drugiego. Ten, który powiedział: totus tuus, cały Twój. Ten, który powiedział: wszystko postawiłem na Maryję, nie znam się ani więzienia, ani szyka. To jego słowa są, że kiedy rano przeglądał prasę katolicką, przepraszam, prasę w ogóle ogólną, tak, nie tylko katolicką, faktycznie wtedy nie było żadnej katolickiej, tak, czasopisma, to sekretarzowi się pytał, co tam w prasie dzisiaj?
No nic. Jak to nic? Nic złego na Kościół nie piszą? Nie, bo to niedobrze. To niedobrze. Tak, bo nie znalazł dnia, żeby nie pisali. My się dzisiaj dziwimy, że tyle tego wszystkiego jest. I co zrobił Wyszyński? Postawił na Maryję. Starsze pokolenie pamięta peregrinację obrazu Matki Bożej, uwięzienie. Pamiętam ten moment z dzieciństwa, jak w naszej parafii czekaliśmy, bo Matka Boża miała przejechać. Jako małe dziecko to pamiętam. I przyjechał sąsiad, taki człowiek takiej organizacji porwał i mówi: nie czekajcie, Matki Bożej nie będzie. I tu niedaleko przecież to było aresztowanie tego obrazu i go zamknięcie w Częstochowie. I później ta peregrinacja pustych ram. Tak. Bo myśleli, że z obrazu płynie moc. Moc płynęła z Matki Bożej. Czy ramy, czy obraz, to Matka Boża szła do ludu swojego. Nad każdym się pochylała, każdego dotykała. Wchodziła i w pyszną komnatę, i w ubogą chatę. I do sklepiku, jak poeta nam pisze, wszędzie. I do szpitala, i do rolnika, i do robotnika, uczonego, nieuczonego. Do wszystkich szła Matka Najświętsza, bo z nami jest przez tyle wieków, tyle pokoleń. Spójrzmy tak na naszą kulturę, literaturę, ile wątków, ile wierszy, ile pieśni, ile różnych poematów. Zobaczmy, ile obrazów, ile rzeźb. Na naszej ojczystej ziemi jest prawie trzy i pół tysiąca kościołów i kaplic z imieniem Matki Najświętszej. A ileż takich małych kapliczek, przydomowych, takich rodzinnych. Kto z nas w stanie jest przeliczyć, ile obrazów wisi w naszych, w naszych domach z wizerunkiem Matki Bożej? Obecna jest Matka, bo ona to wydarzenie sprzed tysiąc pięćdziesięciu siedmiu lat potraktowała poważnie. Ona wzięła nasz naród jako swój. To, co poetka nam napisała, że nigdy nie odwróciła od nas swojego oblicza, jego, swojego lica. Że ona jest zawsze z nami. I tu nie chodzi tylko o jakiś sentyment, wzruszenia, chociaż to jest też bardzo nam pod, pod, potrzebne, żeby ten szacunek dla Matki Najświętszej w nas został. Dla tej, która, jak mówi też poeta, że wierzy w ten, który w nic nie wierzy. Że nasz człowiek traci wiarę.
W Kościół, nawet samego Pana Boga. Ale gdzieś jeszcze zostaje jakiś sentyment do Matki Najświętszej, do tej Jasnej Góry, do tych innych miejsc rozsianych praktycznie sanktuariów po naszej ojczystej ziemi. Że może mówimy tak, jak Mickiewicz nam przedstawił w tych dziadach swoich w trzeciej części, że dawno nie wiem, gdzie podziała się moja wiara, ale do imienia Maryi wara. To ten legionista, jak opowiada swoje wspomnienie, jak poszedł na wyprawę z wojskiem francuskim, napoleońskim do Hiszpanii i kiedy właśnie pokłócili się wieczorem, upojeni winem, bluźniąc, kiedy on jedyny bronił imienia Maryi i słuchał to Hiszpan tego spali, w nocy wszystkich Francuzów wyrżnął, że bluźnili Maryję, a tylko ostawił Polaka, że ten miał na ustach Maryję. I to jest też jakieś przesłanie, ciągle aktualne, byśmy byli wierni. Matkę się kocha, matkę się szanuje, matkę się całuje po rękach, matki się słucha, o matkę się dba, o matkę się troszczy. Do matki się upodobnia. Dlatego niech to dzisiejsze święto wzmocni w nasz szacunek, cześć dla Matki Najświętszej. Niech wzmocni nas też w tym poczuciu posłuszeństwa. Jak matka mówi, to trzeba ją słuchać. Ta, która tyle dała nam dowodu swej opieki, swej obecności. I dzisiaj też krótko, ale ten wątek tej nuty, tego akordu patriotycznego, tej rocznicy Konstytucji, którą dzisiaj przywołujemy z szacunkiem, z dumą mówimy, pierwsza w Europie, z dumą mówimy, druga na świecie, cztery lata wcześniej została uchwalona w Stanach Zjednoczonych. Jesteśmy dumni z dziejów naszych, budowania też tej praworządności w naszej ojczyźnie od samych początków. Trudno opisywać teraz cały ten proces tworzenia się prawa u nas, który tak tworzył się przez pokolenia, przez wieki, gdzie król umiał się podzielić władzą ze szlachtą, gdzie szlachta umiała wziąć też odpowiedzialność. Tą pierwszą konstytucję taką niepis, nie, w historii, też zresztą z maja z tysiąc pięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, artykuły henrykowskie, gdzie właśnie król musiał uznać również prawo, prawo szlachty, wspólną odpowiedzialność. Szlachta sobie jeszcze dożyła pacta conventa, jeszcze swoje takie dodatkowe przywileje. Powstała Piękna Rzeczpospolita, złota wolność szlachecka. Ale dlaczego dzisiaj to przywołujemy? Żebyśmy teraz posłuchali, jak jaka cienka granica między wolnością i nadużyciem wolności i samowolą. Ta wolność szlachecka, to prawo liberum votum, ten głos każdego senatora, każdego szlachcica. Ale przyszła korupcja, przyszła demoralizacja, przyszło przekupstwo, przyszła obca agentura. Sejm został zrywany. I z tej szlachty złotej powstał typ warchlostwa, sprzedawczyka, braku odpowiedzialności. I to nas doprowadziło do tej klęski pierwszego rozbioru. I właśnie Konstytucja trzeciego maja ratowała, żeby nie nadużywać wolności, zabrała liberum. Stworzyła odpowiedzialność za prawo. I dzisiejsze czasy mamy podobne. Cieszymy się wolnością mediów, wolnością wypowiadania. Ale jaka jest cienka granica, to co piszemy, to co mówimy. Jaka jest cienka granica, kto nam mówi, kto nam nadaje, za jakie pieniądze. Jest wolność, ale to trzeba umieć dorosnąć do wolności, dojrzeć do wolności. Jak trzeba być odpowiedzialnym za to, trzeba być czujnym za to. Bo wtedy stworzono to słowo króla Sasa pij, jedz i popuszczaj pasa. Dzisiaj też u nas się mówi. Piękny wywiad ostatnio zachęcał pana naszego profesora Krzysztofa Zanussiego. Tak, o Polakach z pełnym brzuchem, tylko zamykających swoje życie do tej doczesności. Mówi, nie chcę, ale muszę, przywołuje naszego szanownego Lecha Wałęsę. Mówi, nie chcę, ale muszę, ale muszę prowokować. Muszę tworzyć filmy, które dają trochę do myślenia, a nie takie filmy, które zaspokajają nasze przyjemności tylko zewnętrzne. Trzeba postawić poważne pytania egzystencjalne. Trzeba postawić pytania graniczne, bardzo poważne. I dziś jesteśmy w takim trudnym czasie. Bo też ta melodia do nas wróciła, jak dla króla Sasa. Jedźcie, macie, grillujcie, bagiety, piwka, zabawiajcie się, konsumujcie to wszystko, korzystajcie. Nie dajmy się oszukać, nie dajmy się zwieść.
Odpowiedzialność na nas ciąży ogromna. Niech ta konstytucja, ten duch konstytucji, ona trwała krótko. Zresztą sam autor, król, się sprzeniewierzył, wchodząc w Tarnowicę. I jest nam dzisiaj potrzebny ten odnowiony duch szacunku dla prawa, odpowiedzialności. I ufajmy, że ta pomyślność Rzeczypospolitej będzie dalej prowadzona pod opieką Matki Najświętszej, że nigdy ona od nas nie opuściła. I tak jako matka nas wzięła, byśmy czuli się ciągle jej synami, w jej posłuszeństwie i w jej szacunku.